Halo, cześć, witam Was na kanale Niemiecki Online z Marcinem. W dzisiejszym vlogu chciałbym przedstawić 10 najczęściej popełnianych błędów podczas nauki języka niemieckiego. Zaczynamy! W tym vlogu wybrałem 10 najczęstszych błędów popełnianych także przez moich uczniów. Błąd numer 1. Zaczynamy od przyimka nach, który często, podobnie jak w języku polskim, stosowany jest uniwersalnie. Zum Beispiel nach Arbeit, nach Schule, do pracy, do szkoły. Jest to oczywiście forma błędna, ponieważ nach może oznaczać do, również po, ale do oznacza nach tylko w połączeniu z nazwami geograficznymi, względnie wyrazem Haus. Wtedy powiemy nach Hause. Natomiast chcąc powiedzieć do szkoły, do pracy, musimy powiedzieć zur Schule, zur Arbeit, ewentualnie in die Schule, in die Arbeit. Następnie zły szyk wyrazów w zdaniu. Tutaj już kalka z języka polskiego. Często osoby uczące się języka niemieckiego mówią ich nicht weiß, ja nie wiem, ich nicht will, ja nie chcę. Musimy pamiętać o tym, że w języku niemieckim, inaczej niż w języku polskim, czasownik w zdaniu oznajmującym, ten, który odmieniamy przez osoby, znajduje się zawsze na drugim miejscu, a dopiero po czasowniku stosujemy zaprzeczenie, a więc ich weiß nicht. Nie wiem, ich will nicht. Nie chcę. Kolejny błąd to nieprawidłowa rekcja czasowników, a więc czasownik plus przyimek. I ten błąd popełniają najczęściej osoby, które dobrze władają językiem angielskim. Mówią na przykład warten für. Ich warte für. Ja czekam na. Jest to kalka od wait for. Natomiast w języku niemieckim można powiedzieć, że podobnie jak w języku polskim powiemy dosłownie czekać na, czyli warten auf. Ich warte auf. Ja czekam na. Błędnym i często powtarzanym nawykiem jest także niewłaściwe zastosowanie przyimków czasu. Chcąc powiedzieć na przykład od 2 lat, uczniowie mówią vier zwei Jahren oder vor zwei Jahren. Wiemy, że mówiąc o czasie w odniesieniu do przeszłości używamy zawsze przyimka seit. Seit zwei Jahren, seit gestern.
Kolejne dwa często powtarzane błędy związane są z czasem przeszłym złożonym Perfekt. I tutaj stosowana błędnie forma to na przykład gefahrt, gekommt, geschlaft. Chodzi tu przede wszystkim o formy czasowników nieregularnych w czasie przeszłym złożonym Perfekt. Pamiętamy o tym, że czasowniki nieregularne, z małymi wyjątkami, w czasie przeszłym złożonym Perfekt zawsze mają formę en bądź n, czyli gekommen, gefahren, geschlafen w tym przypadku. Inny błąd związany z czasem przeszłym złożonym Perfekt to nieprawidłowe użycie czasownika posiłkowego z czasownikami wyrażającymi ruch. Zum Beispiel: Wir haben nach Hause gegangen. Falsch. Wann hast du zurückgekommen? Falsch. Pamiętamy o tym, że czasowniki wyrażające ruch w czasie przeszłym złożonym Perfekt łączymy zawsze z czasownikiem posiłkowym sein, a więc wir sind nach Hause gegangen. Richtig. Wann bist du zurückgekommen? Richtig. Następna nieprawidłowa forma dotyczy stopniowania przymiotników, a dokładniej mówiąc stopnia wyższego, komparatiwu. I tutaj często można usłyszeć takie zdanie. Heute ist es kälter wie gestern. Falsch. Jest to oczywiście zdanie nieprawidłowe. Mówiąc o jakichś rzeczach w stopniu wyższym, porównując te rzeczy, że coś jest lepsze, szybsze, nowsze, jako spójnika używamy zawsze als. Also, der richtige Satz lautet: Heute ist es kälter als gestern. Tak? Dzisiaj jest chłodniej niż wczoraj. Bardzo ważną kwestią, na którą warto zwrócić uwagę podczas nauki języka niemieckiego, jest prawidłowa odmiana czasowników modalnych. I tutaj często popełnianym błędem jest odmiana czasowników modalnych w trzeciej osobie liczby pojedynczej, czyli er, sie, es. Uczniowie mówią: Er kann, sie darf. Falsch. Jest to oczywiście forma nieprawidłowa.
Er kann, sie darf. Das ist richtig. Musimy pamiętać o tym, że czasowniki modalne inaczej niż czasowniki regularne czy nawet nieregularne odmieniają się przez osoby, czyli ich forma w trzeciej osobie liczby pojedynczej er, sie, es jest zawsze taka sama jak w pierwszej osobie liczby pojedynczej ich. Teraz przejdźmy do genitivu, a więc dopełniacza. Tutaj problematyczną kwestią jest często szyk. Osoby uczące się języka niemieckiego mają z tym problem, mówiąc na przykład meines Bruders Hund oder deiner Eltern Haus. Należy pamiętać, że w genitywie, w dopełniaczu, szyk jest taki sam jak w języku polskim, czyli powiemy dosłownie der Hund meines Bruders, pies mojego brata, oder das Haus deiner Eltern, dom twoich rodziców. I ostatni z błędów, który dzisiaj wybrałem, to niewłaściwa końcówka zaimka dzierżawczego dla rzeczowników w mianowniku w rodzaju nijakim. Często lektorzy mogą usłyszeć meines Auto, mój samochód, seines Handy, jego komórka. Falsch. Mein Auto, mój samochód, sein Handy, jego komórka. Pamiętajmy o tym, że zaimek dzierżawczy w mianowniku dla rzeczowników rodzaju nijakiego w liczbie pojedynczej jest identyczny jak zaimek dzierżawczy dla rzeczowników w rodzaju męskim. To tylko kilka z przykładów, które wybrałem na podstawie doświadczeń z mojej pracy lektora. Będzie mi miło, jeżeli w komentarzach podzielicie się tym, co sprawia Wam największą trudność podczas nauki języka niemieckiego. Jeśli podobał Wam się ten vlog, będę wdzięczny za łapkę w górę, za subskrypcję mojego kanału. Wir sehen uns im nächsten Video. Widzimy się w następnym nagraniu. Bis zum nächsten Mal. Bis bald. Tschüss.